Adama Laskowskiego, pana Jarosława Oniszczuka i pana Artura Rozmera i pana Tomasza Gontarza, bardzo przepraszam. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Andrzeja Adamczyka, ministra infrastruktury.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to ciąg wydarzeń na targach Trako, które dają olbrzymią satysfakcję. Olbrzymią, olbrzymią satysfakcję przede wszystkim rządowi, który mamy zaszczyt tutaj z panem ministrem Małeckim reprezentować, rządowi Prawa i Sprawiedliwości, który zdecydował realizować strategię, która rozwija, daje szansę rozwoju polskim producentom. Ten wagon to kolejny przykład myśli technicznej, myśli inżynierskiej polskich konstruktorów. Jesteśmy w konstrukcjach wbrew pozorom jednymi z najlepszych, z najlepszych w Europie. Także i jesteśmy w grupie wiodącej na świecie. Samo to, że tymi konstrukcjami interesują się już największe organizacje w Europie, już przygotowują zamówienia na te wagony, świadczy o tym, że Fabryka Pojazdów Szynowych w Poznaniu odnosi kolejny sukces. Fabryka, która kiedyś była już praktycznie skreślona, która miała zostać zlikwidowana, dzisiaj na powrót produkuje, dzisiaj na powrót daje nam najnowocześniejsze konstrukcje. Na ręce pana prezesa Chraniuka chciałem również złożyć gratulacje i podziękowania, że w dobrej współpracy z panem prezesem zarządem P E S Y, przepraszam, zarządem Fabryki Pojazdów Szynowych w Poznaniu udało się ten kontrakt zrealizować i doprowadzić i dowieść do szczęśliwego końca. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. I proszę o zabranie głosu pana Macieja Małeckiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych.
Szanowni Państwo, mamy kolejny bardzo dobry przykład współpracy spółek Skarbu Państwa, P K P Intercity, Fabryki Pojazdów Szynowych z Poznania, tak zwanego Małego Cegielskiego, i polskiego rządu, bo ten, te wagony zostały zamówione na potrzeby polskiego wojska, czyli spółki Skarbu Państwa nie tylko dynamicznie się rozwijają, nie tylko notują najlepsze, najlepsze wyniki od lat i nie tylko zaspokajają potrzeby w przypadku kolei indywidualnych, indywidualnych klientów, klientów biznesowych, ale też w tym przypadku mamy dowód na zaspokojenie potrzeb bezpieczeństwa naszego państwa. I ten, ten model współpracy silnych spółek Skarbu Państwa, dobrze zarządzanych i rządu Prawa i Sprawiedliwości, który ma jasną wizję rozwoju naszej ojczyzny, ale też zapewnienia jej bezpieczeństwa, to jest dobre, dobre światło na przyszłość, bo Podstawowe usługi dla obronności państwa są zlecane do spółek Skarbu Państwa, które potrafią te zadania zrealizować. Czyli polskie, polskie spółki z polskim kapitałem pracują na rzecz obronności naszego państwa. To jest ta filozofia, która nam przyświeca w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, o czym mówił też pan minister Andrzej Adamczyk. Gratuluję dzisiaj i małemu Cegielskiemu z Poznania i P K P Intercity tego, tego projektu, który mamy nadzieję będzie też towarem eksportowym naszych podmiotów gospodarczych. Jesteśmy dumni z tego, że na targach Trako w Gdańsku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku możemy podziwiać tyle przykładów polskiej myśli technicznej, bo za każdym z tych przykładów stoją miejsca pracy w Polsce i pewność utrzymania wielu polskich rodzin i rozwój polskich inżynierów. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i proszę o zabranie głosu pana Krzysztofa Laskowskiego, prezesa zarządu Fabryki Pojazdów Szynowych Cegielski.
Jest mi bardzo miło <clears throat> zaprezentować kolejny produkt F P S Cegielski, wagon dla Ministerstwa Obrony Narodowej. Takich wagonów wyprodukowaliśmy kilka. One są szczególne, to są specjalne pojazdy, gdzie no właśnie myśl techniczna to, to, to jest podstawowa rzecz, która no, dała ten produkt, tak? Która spowodowała, że mogliśmy go bardzo szybko wyprodukować i również w okresie pandemii zostały one dostarczone w terminie. Dzisiaj już mogę to powiedzieć, że również inne armie interesują się takimi specjalnymi wagonami, także mamy nadzieję, że to jest dopiero początek naszej przygody z wagonami specjalnymi dla, dla wojska, dla Wojska Polskiego. Mamy nadzieję, że będą bardzo dobrze służyły. Są naprawdę wyjątkowe i dla innych, dla innych armii, które są w Sojuszu Północnoatlantyckim. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i proszę o zabranie głosu pana Marka Chraniuka, prezesa zarządu P K P Intercity.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, znajdujemy się w miejscu, gdzie otaczają nas same pojazdy spółki P K P Intercity. Proszę zobaczyć, że chyba w historii targów nie było tak dużo różnorodnego taboru. Jesteśmy przy taborze właśnie wojskowym, dedykowanym dla Ministerstwa Obrony Narodowej. Spółka właśnie nie tylko realizuje tematy związane z przewozem pasażerów, ale jak również zajmuje się bardzo poważnym, ale też znaczącym, chyba priorytetowym elementem obronności kraju, gdzie transporty wojskowe dzięki też między innymi ośmiu wagonom, bo to są dwa, sześć wagonów to jest do przewozu e, żołnierzy, a jak również dwa wagony do przewozu konwoju, profesjonalnie wyposażone w miejsca, gdzie można też składować broń, składować też i e, pod, e, profesjonalne wyposażenie dla wojska. E, jest to produkt, który, tak jak pan prezes wspomniał, Laskowski, też międzynarodowy, bo jednak tutaj pokazaliśmy, że w Polsce potrafimy takie wagony budować. My jako też spółka, która będzie później miała za zadanie utrzymać te pojazdy, bo one będą na naszych torach i później też wspólnie ze spółką Cargo będą uruchomione pociągi w Polskę, pociągi wojskowe, które będą właśnie przewoziły poszczególne produkty po całej Polsce. Ja myślę, że też i w przyszłości, tak jak było na początku projektowane, będą też i po krajach NATO, więc widać, że kolej Intercity rozwija się również w dziedzinie obronności kraju. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i proszę o zabranie głosu pana Adama Laskowskiego, członka zarządu P K P Intercity.
Dzień dobry Państwu, pan, panowie ministrowie, panowie prezesi, szanowni goście. F P S, Mały Cegielski, to jest historia polskiej kolei. Cieszymy się, że dzisiaj piszemy kolejny jej etap razem z P K P Intercity w dosyć nieoczywisty taki sposób, ponieważ wagony monowskie, wagony wojskowe, kontrakt wart sto sześć milionów złotych. Kontrakt, który pozwala nam się rozwijać jako przewoźnikowi, ale także F P S-owi, jako producentowi taboru. Dzisiaj panowie ministrowie podczas debaty otwierającej tą konferencję, te targi TRAKO mówili o, o tym, że kolej jest takim kołem zamachowym polskiej gospodarki. My się cieszymy, że dzięki naszej współpracy to koło zamachowe także dotknęło obronność, bo naszym wspólnym działaniem też, mam nadzieję, zwiększamy w pewien sposób obronność naszego kraju. Dodam tylko, że nie jest to pierwszy projekt z F P S-em. Robimy wagony, jest w realizacji, w realizacji mamy prawie siedemset milionów złotych, także ta współpraca jest bieżąca i mamy nadzieję, że ona się będzie rozwijała tak udanie jak te wagony. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i proszę naszych gości o pozostanie. Zrobimy pamiątkowe zdjęcie.